W miasteczku Turbo City kierowcy wyścigówek ćwiczą na Wave Race Challenge. Najlepszy z nich na Wave Race jest oczywiście Crocodrive. Jednym kierowcom udaje się od razu przejechać, a inni przegrywają z wzburzonymi falami. Ale to jest dowód na to, że do zwycięstwa dochodzi się ciężką pracą.
Wow! Też bym spróbował, ale jak mi się nie uda, nie chcę być cały mokry. Brrr, nie cierpię wody.
Jestem taka podekscytowana, nie mogę doczekać się przejazdu przez Wave Race. Chcę być taka jak Crocodrive.
No, on jest niesamowity.
Nagle do kierowców wyścigówek podjeżdża Crocodrive. Chcecie być tacy jak ja? To proste. Należy dużo ćwiczyć. Jak to mówią, praktyka czyni mistrza.
Tak jest, trzeba ćwiczyć.
No to i ja spróbuję.
Jako ochotniczka ustawiła się Freestyler. Czy jesteś gotowa?
Tak, jestem.
Pamiętaj, liczy się precyzja. Jeśli trafisz na kolor czerwony, popełniasz falstart. Z kolei kolor niebieski oznacza, że za długo czekałaś.
Mam nadzieję, że trafię na kolor zielony i uda mi się przejechać przez bramę Wave Race.
Świetnie! Dobre nastawienie to pierwsza połowa sukcesu.
Muszę brać z niej przykład i powtarzać sobie. Uda mi się, uda mi się.
I uwaga! Start! Brawo, Freestyle! Udało się jej za pierwszym razem! Teraz czas na Speed Kinga! Z dużym rozmachem naciska na dźwignię i wyszczela jak błyskawica! Wszyscy kierowcy w miasteczku Turbo City ciężko trenują, aby zawalczyć o zwycięstwo. Oczywiście na Wave Race Challenge nie może zabraknąć Golden Krakena, który często sieje postrach wśród rywali. A czy tutaj również będzie najlepszy? Lepszy od Crocodile, który jest specjalistą w tej dziedzinie? O nie! Nawet najlepszym może czasami się nie udać! Ale ten kierowca nigdy się nie poddaje! Brawa dla Golden Krakena!
Jest, jest! Tak się cieszę, że udało mi się przejechać przez Wave Race.
Hi, Wave Race przy Dragon Loop to pestka.
A co to jest Dragon Loop?
Nie gadaj, że nie słyszałeś o wielkim mechanicznym smoku. Podobno jest bardzo niebezpieczny i pożera wszystko na swojej drodze.
Wszyscy się go boją, ale nie ja. Zaraz ruszam i zamierzam zdobyć ukryty w dżungli skarb.
Skarb? Chętnie dołączę do ciebie. Tym bardziej, że dżungla to moje naturalne środowisko.
Proszę, pozwólcie mi jechać z wami.
No dobra, ale jedziemy natychmiast.
Tak jest! Ruszajmy na podbój dżungli!
A co jeśli spotkamy smoka?
Jak to co? Przejedziemy jak błyskawica nad drzewami i nawet nas nie zauważy.
O nie, spójrzcie, ależ ogromna bestia! Jest przerażający! Co robimy?
Zmieniamy trasę?
Zmieniając trasę nie zdobędziemy skarbu. Legenda głosi, że znajduje się on tuż po przejechaniu pętli, której pilnuje smok.
Okej, zmieniamy plany! Za mną!
Ratuj się, kto może!
Oj, czy to jest ta słynna pętla?
Tak dokładnie, to ona. Musisz z turbo prędkością przejechać przez pętlę.
Postaram się.
Szybko dajesz, póki nie ma smoka!
O nie, on już tutaj jest! Ruszaj!
Zaraz mnie pożrę!
Spróbuję teraz użyć swoich mocy, aby odciągnąć uwagę smoka.
Żeby mi się tylko udało, nie chcę skończyć w paszczy smoka. O nie, ten potwór pożarł moją wyścigówkę! Muszę szybko uciekać na własnych nogach!
Ojejku, zostałem sam jak palec. To jest mój najważniejszy w życiu test na szybkość.
Tiki Twist idealnie przejeżdża przez pętlę i omija groźnego smoka. Tak, tak, udało się! Zdobyłem upragniony skarb!